No ja wiem, wiem. No i
Dzień dobry Państwu. Miło mi Państwa powitać w imieniu firmy Mapei Polska. Nasza firma debiutuje na tegorocznych spotkaniach, więc tym bardziej miło mi jest Państwa powitać. Podczas mojego wystąpienia chciałem zaprezentować kilka obiektów, gdzie zostały zastosowane materiały do renowacji, które są oparte na bazie naturalnej pucolany, nie zawierają zupełnie cementu. Jeśli chodzi o to, od czego musimy zacząć, przystępując do prac renowacyjnych, najważniejsza jest analiza stanu bieżącego, następnie diagnostyka oraz dobór odpowiednich materiałów, no i dopiero wtedy opracowanie metodologii i technologii prac. A do tego jest potrzebna bardzo mocna współpraca między nauką, która nam odpowiada na pytanie, jakie właściwości powinien mieć materiał, który powinien być użyty do konkretnej aplikacji. Badania pozwalają na opracowanie materiału odpowiadającego stawianym wymaganiom. No i wreszcie technologia sprawia, że na rynek trafia produkt zapewniający optymalne rozwiązanie. I właśnie to jesteśmy w stanie zaproponować. Jedna z grup produktowych to są bezcementowe zaprawy stosowane do renowacji obiektów zabytkowych. W Mapei nazywają się one Mapei Antique, a są reprezentowane przez gotowe tynki renowacyjne, tutaj dostępne pod nazwami Mapei Antique Rinzafo jako tynk podkładowy, dalej szerokoporowa zaprawa MC, cienkowarstwowe czy też drobnoziarniste szpachlówki do wygładzania powierzchni. Następny element tego systemu Mapei Antique to są zaprawy do tynkowania i do murowania, charakteryzujące się stosunkowo wysokimi wytrzymałościami, jak na materiały bezcementowe, bo to są klasy M5 lub M15. Dalej spoiwa służące do przygotowania specjalnych zapraw bezcementowych, dzięki którym można poprzez iniekcję scalać konstrukcję, ale również tak wysublimowane elementy konstrukcji jak tynki pokryte freskami. Mamy też materiał o specjalnie dobranej kompozycji, aby móc podklejać właśnie takie elementy. No i ostatni z tu wymienionych to jest system wzmacniania konstrukcji murowych poprzez wklejanie siatek z włókna szklanego w zaprawy mineralne. Jedną z tych zapraw mineralnych Planitop HDM Restauro tutaj prezentujemy. Jest to też materiał bezcementowy.
Jeśli chodzi o główną charakterystykę tych zapraw bezcementowych, tych materiałów, które Mapei proponuje do renowacji obiektów zabytkowych, to jest podstawowe założenie, czyli fizyczna i chemiczna kompatybilność z podłożem. To jest właściwy klucz do sukcesu i do zastosowania tych materiałów, dzięki którym mamy rozwiązanych wiele problemów, z którymi spotykamy się podczas realizacji prac renowacyjnych. Jeden z przykładów to jest obiekt z Podkarpacia, kościół i klasztor ojców jezuitów w Starej Wsi. Tam nasze materiały znalazły swoje zastosowanie po kolei od tynku podkładowego zapewniającego odpowiednią przyczepność do podłoża i właściwą współpracę tynku renowacyjnego z podłożem. To jest też bardzo istotny element całej tej układanki. I dalej wykończenie barwne jako ochrona. Zaproponowano tutaj silikonowe rozwiązania, zarówno farbę, jak i tynk cienkowarstwowy, przy użyciu też barwionego podkładu. I w ten sposób nadano kolorystykę, estetykę tego obiektu, no i przede wszystkim zapewniono właściwą ochronę przed oddziaływaniem czynników atmosferycznych. Kolejny obiekt to Sanktuarium Maryjne w Świętej Lipce. Tam też nasze materiały znalazły swoje zastosowanie, nie od razu, natomiast w odpowiednim momencie, kiedy pojawiły się problemy na budowie, przypomniano sobie o nas i dzięki naszej interwencji rozwiązaliśmy wiele problemów na tej budowie i dlatego też pokazujemy to jako referencję. Tam właśnie nasze materiały, a przede wszystkim tynk podkładowy Mapanti Green Safo, który charakteryzuje się wysoką odpornością na siarczany, również na inne związki chemiczne, które wędrują razem z wilgocią przez mury. Stąd udało się nam rozwiązać te wszystkie zagadnienia, z którymi się musieliśmy zmierzyć. Inny obiekt, tu akurat Dom Rekolekcyjny Ojców Jezuitów w Częstochowie. Tam termomodernizacji była poddawana elewacja obiektu, natomiast jako wykończenie dekoracyjne zastosowano silikonowy tynk, tak jak w poprzednich realizacjach. Inny przykład renowacji kamienic w Olsztynie. Tutaj na zdjęciach prezentowane jest wykonanie przepony poziomej przeciwko podciąganiu kapilarnemu wilgoci. To jest też jeden z produktów, który jest w naszej ofercie po to, żeby móc skompletować pełne rozwiązania od samego początku do końca, czyli eliminujące przyczynę powstawania uszkodzeń, zawilgoceń i wykańczając później elewację. Tynki i farby krzemianowe to akurat zastosowane zostały na tej kamienicy tutaj prezentowanej.
Mieliśmy do czynienia też z pracami na Podzamczu Zamku Biskupów Warmińskich w Lidzbarku. Tam tynki bezcementowe znalazły zastosowanie, ale również o tym za chwilę elementy wzmocnienia. Natomiast mówiąc jeszcze o tynkach bezcementowych, kolejny przykład w Przemyśla. Tam były szeroko pojęte prace renowacyjne prowadzone z zastosowaniem naszych rozwiązań. O wzmocnieniu, o którym chciałem powiedzieć, jeśli chodzi o Lidzbark Warmiński, to kolumny kamienne po odtworzeniu tych brakujących fragmentów zostały wzmocnione matami z włókna węglowego w górnej i dolnej części. Tutaj jeszcze widać matę z włókna węglowego przed wyszpachlowaniem i doprowadzeniem do koloru zbliżonego do oryginalnego kamienia. Także takie drobne, drobne elementy również jesteśmy w stanie wykonać, stosując nasze rozwiązania. Przechodząc do wzmacniania konstrukcji murowych, to proponowany przez nas system z zastosowaniem włókien, siatek z włókien szklanych, w odróżnieniu od innych, które proponowane są na polskim rynku z włókien węglowych. Tutaj parametry mechaniczne włókien szklanych są zbliżone do parametrów, jakie ma konstrukcja murowa, stąd zastosowanie tego typu rozwiązania zdecydowanie lepiej pracuje z podłożem i spełnia swoją funkcję. W Teatrze imienia Stefana Jaracza w Olsztynie to była jedna z naszych realizacji przy użyciu tego typu wzmocnień. Kolejna to na terenie cementowni Górka, która w ubiegłym roku obchodziła stulecie. Tam silosy na wsad do pieca były wzmacniane właśnie przy użyciu siatki z włókna szklanego wklejanej na zaprawę mineralną. Natomiast Mapei to nie tylko tynki renowacyjne, to jest cały szereg specjalistycznych rozwiązań, które możemy zaproponować w różnych obiektach. Chronologicznie rzecz ujmując, pierwsza w Polsce pojawiła się linia ceramiczna, czyli popularnie nazywane w ten sposób u nas kleje i fugi. Z tego zapewne większość z Państwa kojarzy firmę Mapei. Natomiast jak tutaj widać na tym slajdzie, mamy wiele linii produktowych i stąd możemy zapewnić kompleksowe rozwiązania różnych zagadnień, z którymi można się spotkać na budowach.
W skład produktów linii budowlanej, którymi się zajmujemy, wchodzą zaprawy naprawcze, materiały do scalania konstrukcji, do wykonywania powierzchniowej ochrony, systemy renowacji i wzmacniania konstrukcji murowych, wspomniane wcześniej właśnie tynki renowacyjne bezcementowe, czy też system wzmacniania konstrukcji murowych przy użyciu siatek z włókna szklanego wklejanych w zaprawy mineralne. Dalej systemy hydroizolacji i uszczelnień. Tutaj bardzo szeroka gama produktów bitumicznych, mineralnych, w tym maty bentonitowe, czy też dwukomponentowe, szybko sprawne hydroizolacje bitumiczne nakładane metodami natryskowymi, czy te popularne, ostatnio coraz bardziej popularne rozwiązania z systemu poliurea, czyli materiałów polimocznikowych. Systemy specjalnych powłok ochronnych, czy też systemy posadzek mineralnych i żywicznych, no i wreszcie systemy wzmacniania konstrukcji żelbetowych przy użyciu mat z włókien węglowych i taśm z włókien węglowych. To jest pełny zakres linii budowlanej, którymi się zajmujemy. Więcej informacji zawarte jest w katalogach, które są dostępne na naszym stoisku. Tam też udostępniamy do Państwa dyspozycji, zachęcamy do lektury najnowsze wydanie Kroniki Mapei. Tam akurat w tym najnowszym numerze jest przegląd polskich referencji z ostatnich lat z podziałem na poszczególne linie produktowe. Natomiast jeśli chodzi o nasze działania na terenie Polski, w 6 tutaj wydzielonych regionach pokazanych na mapce funkcjonują doradcy techniczno-handlowi, którzy służą swoim doświadczeniem i swoją wiedzą, jeśli chodzi o dobór właściwych rozwiązań. Doradztwo techniczne to jest to, na co my stawiamy jako priorytetowe zagadnienie, bo bez właściwej diagnozy, rozpoznania przyczyn czy oddziaływań na konstrukcję nie można dobrać właściwego rozwiązania, stąd dobrze wyposażeni i właściwie dobrani też specjaliści. Prowadzimy szkolenia nie tylko w naszym centrum szkoleniowym przy jednej z fabryk w Gliwicach, również mamy do dyspozycji drugą fabrykę w Barcinie koło Bydgoszczy. Odwiedzamy place budów, zawsze towarzyszymy zastosowaniom naszych materiałów, uczestniczymy w spotkaniach z architektami, z projektantami po to, żeby wskazywać na różne rozwiązania, które są w naszej ofercie i stale pracować nad zmianą rozpoznawania marki Mapei, że to nie tylko kleje i fugi, ale wiele ciekawych innych rozwiązań i materiałów. Odwiedzamy budowy, bo nigdy nie zostawiamy wykonawcy z naszymi materiałami samych. Zawsze staramy się wspierać wykonawców w pracach prowadzonych z naszymi materiałami. Wydajemy materiały informacyjne tam, gdzie są zawarte podstawowe informacje o naszych produktach, również broszury tematyczne poświęcone konkretnym rozwiązaniom, czy też konkretnym grupom produktowym, tak jak tutaj pierwsza z lewej to właśnie jest poświęcona broszura poświęcona bezcementowym tynkom renowacyjnym. Ukazują się cyklicznie poprawiane, udoskonalane, dodawane rysunki, które ułatwiają pracę z naszymi materiałami już na etapie projektowania, ale także publikujemy różne materiały informacyjne. Z jednej strony my jako pracownicy Mapei, ale również pojawiają się referaty na różnych konferencjach prezentowane przez przedstawicieli jednostek badawczo-rozwojowych, które prowadzą badania z naszymi materiałami. Tu akurat w Krakowie bodajże 2 lata temu na Politechnice została obroniona praca doktorska, gdzie zostały wykorzystane do wzmacniania sklepień ceglanych siatki z włókna szklanego wklejane na zaprawie mineralnej. Stąd tutaj się pojawiały później na różnych konferencjach prezentacje i referaty z tym związane. Żeby ułatwić pracę z naszymi rozwiązaniami, opracowany został katalog nakładów rzeczowych, także już można odpowiedzieć na pytanie, ile kosztuje wykonanie różnych prac z wykorzystaniem naszych materiałów i technologii, ale równocześnie dajemy do dyspozycji program, który ułatwia, umożliwia komponowanie specyfikacji technicznej z wykorzystaniem tych klocków, które tam są w środku w tym programie. Oczywiście to są rozwiązania proponowane przez nas i z wykorzystaniem naszych materiałów i technologii. Także dajemy do dyspozycji wiele narzędzi po to, żeby łatwiej można było pracować z naszymi materiałami i żeby efektywniej wykorzystać wszystko to, co proponujemy. Dodatkowy element to jest też nowa inicjatywa Mapei. Jesteśmy członkiem założycielem Stowarzyszenia Producentów Chemii Budowlanej, które zostało zarejestrowane w marcu ubiegłego roku. Na razie tworzą je firmy, które w swojej ofercie mają na polskim rynku domieszki do betonu, ale jak widać tutaj z nazw prezentowanych tutaj firm, Co najmniej kilka z nich mają znacznie szerszą ofertę. Rozpoczęliśmy, jeśli chodzi o domieszki do betonu, ale w perspektywie chcemy rozwinąć to stowarzyszenie w taki sposób, aby tam powstały poszczególne branże dotyczące na razie domieszek do betonu, za chwilę właśnie renowacji obiektów zabytkowych, właśnie napraw czy też hydroizolacji. Jedną z inicjatyw stowarzyszenia to jest cykl wykładów w ramach międzyuczelnianego kierunku studiów Chemia Budowlana. To jest kierunek prowadzony równolegle przez Politechnikę Łódzką, przez Akademię Górniczo-Hutniczą w Krakowie i Politechnikę Gdańską. Póki co mamy za sobą pierwszy semestr, gdzie członkowie Stowarzyszenia Producentów Chemii Budowlanej włączyli się w cykl wykładów, na razie poświęcony technologii betonu i zastosowaniu domieszek do betonu. Na następny semestr te firmy, które mają coś do powiedzenia w innych zagadnieniach, będą się udzielały właśnie najpierw na tym kierunku studiów chemia budowlana. Troszkę czasu zaoszczędziłem, żeby podgonić, tak, to opóźnienie, bo zaczęliśmy po hejnale, a nie równo z hejnałem, także dziękuję Państwu za uwagę. Jesteśmy do dyspozycji z kolegą na stoisku.